Witam serdecznie na kanale Primanki. Właśnie wróciłem z nad wody, z kleniowania i widzieliście sami, że wlazłem tam odczepić przynętę. Woda się wlała do woderów, patrzę, a tu taka spora, spora dziura. Nie lubię zostawiać takich spraw na później, dlatego od razu biorę się za klejenie i myślę, że to jest bardzo dobra okazja, żeby pokazać Wam, w jaki sposób naprawiam te wodery. One już mają tam kilka łatek, były podziurawione, bo chodzę po krzakach, nie krzakach, zawsze gdzieś tam jakaś dziurka się zrobi, ale naprawiam to w bardzo szybki, bardzo prosty sposób. Tanim klejem, łatka też z odzysku. Szkoda wyrzucać woderów, kupować nowych, jak można to dosłownie za grosze naprawić sobie łatkę, nakleić. Te moje wodery już tam po kilka łatek mają, jeszcze na pewno przyszły sezon w nich połowie, dopiero na kolejny będzie trzeba kupić, bo one będą już tam po, po, już tak powycierane, że nie będą się nadawały. Ale póki co naprawię sobie jeszcze je. A jak ja to robię, zobaczcie sami. Dziurkę mam już zlokalizowaną, ja ją od razu na rybach zauważyłem, że to taka wcale nie taka mała dziura. Dlatego mam ułatwione zadanie, inaczej musiałbym zanurzyć w wodzie i szukać miejsca, gdzie wylatują bąbelki. A tu na szczęście taka większa dziura. Do zaklejenia będę potrzebował łatki. Tutaj mam taki materiał, akurat zostawiłem sobie kawałek ze starych woderów, które już były na tyle dziurawe i zużyte, że nie dało rady ich ratować. Wycinam prostokątną łatkę. Wyciąłem sobie łatkę. Jeszcze ją troszeczkę poprawię, wyrównam i zaraz pokażę, jak kleję. Łatkę sobie przygotowałem. Pasuje idealnie. Musi być zawsze trochę większa niż rozmiar yy, naprawiany, żeby to było pewnie zaklejone. W pierwszej kolejności szmatką i acetonem odtłuszczę miejsce klejone. Wodery były brudne, dlatego będę musiał to powtórzyć. Teraz to praktycznie tylko sam brud zmywam. Nie ma co żałować acetonu, on zaraz odparuje. I tak samo łatkę z tej śliskiej strony też odtłuszczę. Gra. Do klejenia użyję zwykłego kleju kontaktowego bezbarwnego. To jest bardzo dobry klej, jest elastyczny, nie będzie się na pewno wykruszał. Nie polecam żadnymi super klejami ani żadnymi innymi sztywnymi klejami, bo, bo po prostu później się to wykruszy podczas chodzenia. Klej kontaktowy, jak nazwa wskazuje, polega na kontakcie, czyli smaruję łatkę tym klejem.
Smaruję też miejsce klejone. Tutaj pod spód też troszeczkę mogę dać. Smaruję miejsce klejone. Rozsmaruję sobie szybko, bo on zastyga momentalnie. I tutaj też rozsmaruję. I teraz zgodnie, zgodnie z danymi producenta kleju trzeba poczekać, aż klej podeschnie. Tutaj widać na łatce już lekko związał, tu było go więcej. Jeszcze chwilę potrzebuję. Klej zrobił się już matowy i już jest praktycznie tutaj, można dotykać, nie, nie, nie klei się do palców. Naklejam łatkę na miejsce klejone. Zobaczcie, jak to ładnie teraz przywiera jedno do drugiego. Na tym polega klejenie klejem kontaktowym. Zobaczcie, jakie to proste. Teraz, żeby porządnie to złapało, urwałem sobie takie dwa kawałeczki jakiejś dykty. Podłożę sobie z jednej strony, podłożę sobie od spodu i ściskiem stolarskim złapię to do czasu związania. Skręcę to dość silnie, dlatego użyłem zacisku stolarskiego i podkładek. Podkładki nie będą kaleczyć woderów, a ścisk stolarski bardzo silnie złapie. I teraz trzeba tylko czekać, aż klej zwiąże. Mogę już, mogę już zdjąć zacisk. Minęło paręnaście minut, zdjąłem już zacisk i zobaczcie, łatka ładnie naprasowana na, na wodery. Uwierzcie mi, już tak kleiłem nieraz e, wodery, nawet chyba te, te drugie, nie mam tu pod ręką drugiego buta. Ten drugi ma już chyba też ze dwie łatki i nic nie przepuszcza, można jeszcze dalej używać. Po co wyrzucać, jak można sobie naprawić. Ten klej potrzebuje jeszcze dwadzieścia cztery godziny do, peł-, do pełnego utwardzenia, do pełnej swojej mocy, dlatego na razie je odstawię, powieszę. Niech sobie to doschnie i wodery naprawione, dalej można wędkować suchą stopą.
Mam nadzieję, że trochę pomogłem, że teraz każdy będzie mógł sobie posklejać wodery, jak tam dziurka jakaś będzie coś, nie wyrzucać od razu, bo można to tanio, w bardzo prosty sposób zrobić samemu w domu. Praktycznie w ciągu pięciu minut wodery sklejone, klej musi tylko związać dobrze i na następny dzień można już jechać na wędkowanie. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.